Wiecie, gdzie zaczyna się zmiana Polski? Może myślicie, że w Sejmie, może trzeba prezydenta zmienić, może jakieś wybory europejskie wygrać. Nie. Czy to są dobre rzeczy, to trzeba zrobić. Ale prawdziwa zmiana Polski zaczyna się tu i tu. W twoim sercu i umyśle nie będę tego dzielił na czworo. Jeśli zbudujesz fundament prawdy o rzeczach najważniejszych, o ideach podstawowych, o Bogu, o prawdzie, o wolności, o państwie, o Kościele w swoim sercu, to potem do tego fundamentu będziesz dodawał prawdziwe rzeczy. Jeśli w tym fundamencie na samym dnie twojego serca jest kłamstwo, zabobon, jakiś rytuał zamiast żywej więzi z Bogiem, to bardzo łatwo będzie cię okłamać. I w twoim życiu, w twoim umyśle będzie pełno kłamstw, będzie też pełno zła i grzechu. I będziesz wybierał zło i będziesz przyzwalał na zło. Zmiana Polski w dobrym kierunku zaczyna się w sercu i umyśle każdego Polaka, czyli ciebie i mnie.